Pojechałem do Auschwitz, do Oświęcimia, do Birkenau. I można powiedzieć, to był taki mój pierwszy wielki temat i pierwszy wielki album, który został zauważony w świecie nawet. Pamiętam, jak byłem w siedemdziesiątym szóstym roku, to interesowała się tym bardzo społeczność żydowska i napisał do mnie William Styron, wielki pisarz amerykański, który chciał ze mną zrobić książkę właśnie o Auschwitz, ale niestety odszedł z tego świata. I tak się to właściwie zaczynało, tak się to właściwie zaczynało kształtować, szczególnie w latach sześćdziesiątych, na początku lat sześćdziesiątych. A ponieważ byłem sąsiadem z Karolem Wojtyłą, oczywiście w ten czas jeszcze nie miałem świadomości, bo byłem kompletnie zdziusiem, jak on tutaj mieszkał e, z ojcem, z bratem. Zresztą tutaj jego ojciec umarł, niedaleko stąd, tutaj tymi, tym, tą drogą chodził do kamieniołomu na Zakrzówek. Także właściwie ocierałem się o jego, o jego postać. Oczywiście jeszcze wiadomo, że nieświadomie jako chłopak należeliśmy do, byłem ministrantem, gdzie, gdzie był, on był w kościele tutaj też, też parafianinem, tak jak ja. I tak się wszystko zaczęło, ale mówię jeszcze bez świadomości, że to jest Karol Wojtyła, ewentualny papież, czy nawet biskup, czy nawet ksiądz, to jeszcze nie przychodziło nawet do głowy.